Cnota. Słownik języka polskiego tłumaczy nam to pojęcie w ten sposób. Całość wysokich wartości moralność, prawość, szlachetność, zacność. Drugie znaczenie. Przestrzeganie zasad obowiązującej etyki. Trzecie znaczenie. Pozytywna cecha charakteru, walor, przymiot, zaleta. Czwarte. Dziewictwo, niewinność, czystość. Cnota to podstawowe, fundamentalne pojęcie etyki. Nie zorientowalibyśmy się jednak, jak sądzę, w rzeczywistym znaczeniu tego pojęcia i jego roli, gdybyśmy polegali czy poprzestali wyłącznie na tym jego współczesnym słownikowym rozumieniu. Max Scheler, wielki niemiecki filozof pierwszej połowy XX wieku, w swoim tekście zatytułowanym Rehabilitacja cnoty pisał o rozumieniu pojęcia cnoty u starożytnych Greków w następujący sposób. Nie było dla nich jeszcze pustym słowem, że dopiero wewnętrzne szlachectwo cnoty jest tym, co zobowiązuje. Ona to, czyli cnota, dopiero jest tym, co określa rozpiętość i pełnię odpowiedzialności za możliwe działanie. Nikt jednak nie ponosi odpowiedzialności za jej posiadanie lub brak. Jej wewnętrzna pełnia wiodła do coraz większego rozszerzenia granic odpowiedzialności, także ten, kto posiadał ją w stopniu świętości, czuł się w skrytości współodpowiedzialnym za wszystko, co w ogóle się w świecie działo. Tak przeżywana moc uchodziła sama za coś lepszego od tego, do czego była mocą i za coś dynamicznie większego niż suma wysiłków do spełnienia każdego poszczególnego dobra. Wraz ze wzrostem cnoty wysiłki te stają się coraz mniejsze i tracą właśnie przez to szpetność, która leży w każdym wysiłku. Dobro staje się pięknym, stając się łatwym. Tak zwane prawo moralne i obowiązek są natomiast tylko nieosobowymi surogatami cnót, których nam brak. W tym dosyć ostrym ataku Schellera na współczesne mu, nowoczesne zapomnienie o pojęciu cnoty kryje się rozpoznanie, o którym wspominam w innych odcinkach tego cyklu, mianowicie rozpoznanie dotyczące tego, że pojęcia związane z moralnością uległy w epoce nowoczesnej daleko idącemu zawężeniu. Cnota jest tego świetnym przykładem. Z podstawowego pojęcia etyki, opisującego każdą dyspozycję do racjonalnego i odpowiedzialnego działania, stała się ona właściwie terminem służącym wyłącznie do wyrażania pewnej pochwały na temat czyjegoś charakteru. Czymś Używamy tego pojęcia obecnie wyłącznie wtedy, kiedy chcemy po prostu pochwalić czyjeś zachowanie, a nawet, i to jest jeszcze dalej idące zawężenie, głównie wtedy, kiedy mamy na myśli obyczajność związaną z etyką seksualną. Tak sugeruje nam właśnie słownikowe znaczenie tego pojęcia. Takie zawężenie pojęcia cnoty, jak sądzę, prowadzi do tego, że staje się ono właściwie bezużyteczne. Nic dzięki niemu nie rozumiemy, używamy go tylko po to, żeby kogoś ewentualnie pochwalić za jego poprawne zachowanie. Żeby zdać sobie sprawę w pełni z źródłowego znaczenia pojęcia cnoty, warto jak zwykle sięgnąć do źródeł. W tym wypadku jest nim etyka nikomachejska Arystotelesa. Arystoteles w tym dziele utożsamia czy rozumie cnotę jako dyspozycję. Pojęcie to będziemy mogli sobie zaraz określić bliżej. Przeczytajmy jednak odpowiedni fragment z etyki nikomachejskiej. Otóż, ponieważ trojakie są zjawiska w życiu psychicznym, to jest namiętności, zdolności i trwałe dyspozycje, przeto dzielność etyczna, czyli cnota, musi należeć do jednego z tych trzech rodzajów. Namiętnościami nazywam pożądanie, gniew, strach, odwagę, zawiść, radość, miłość, nienawiść, tęsknotę, zazdrość, litość. W ogóle wszystko, czemu towarzyszy przyjemność lub przykrość. Zdolnościami zaś nazywam to, dzięki czemu możemy doznawać wymienionych nam namiętności. Więc dzięki czemu zdolni jesteśmy na przykład gniewać się, smucić się lub litować. Trwałymi wreszcie dyspozycjami nazywam to, dzięki czemu odnosimy się do namiętności w sposób właściwy lub niewłaściwy. Tak na przykład do gniewu odnosimy się źle, jeśli czynimy to w sposób gwałtowny lub zbyt słaby. Dobrze zaś, jeśli czynimy to z umiarem i podobnie w odniesieniu do innych namiętności. Zgodnie z tym rozumieniem, na przykład ktoś, kto będzie odnosił się do gniewu źle, dlatego że zbyt gwałtownie, będzie cierpiał na wadę porywczości. Arystoteles utożsamia więc cnotę z trwałą dyspozycją, z zakorzenioną skłonnością do działania w określony sposób. Warto, żebyśmy zdali sobie sprawę z tego, że tak rozumiane pojęcie cnoty jest z jednej strony pojęciem tak naprawdę, które należy nie tyle do etyki czy teorii moralności, co bardziej do psychologii, czyli do teorii, która opisuje strukturę ludzkiego działania i wewnętrznych poruszeń duszy, jakbyśmy powiedzieli tym bardziej arystotelesowskim językiem, ale też zarazem taka psychologia Posługuje się podstawowymi pojęciami arystotelejskiej metafizyki. Co mam na myśli? Warto, żebyśmy sięgnęli w tym kontekście do obserwacji, którą w sposób bardzo klarowny poczynił Tomasz z Akwinu. Twierdzi on mianowicie, że w przypadku zwierząt, czy w ogóle szerzej bytów nierozumnych, zasadą ich działania, tym, co prowadzi je do określonego celu, jest ich natura. W wypadku zwierząt na przykład jest to instynkt. Instynkt ma to do siebie, że działa on w sposób niejako nieomylny, to znaczy zwierzęta obdarzone instynktem działają w pewien określony sposób, niezależnie od swojej woli, której być może nawet nie mają, czy niezależnie od rozumu, którego być może też są pozbawione. W wypadku jednak ludzi, którzy są rozumni i są w stanie krytycznie odnieść się do swojej sytuacji, są też w stanie w sposób wolny wybrać dany sposób działania, pojawia się pewne niezdeterminowanie, pewna możliwość odejścia od ustalonego jednego sposobu działania. I w tym właśnie momencie objawia się znaczenie pojęcia cnoty jako pewnej trwałej dyspozycji. Trwała dyspozycja, cnota, jest skłonnością do poprawnego działania, do osiągania naturalnego celu w tych przypadkach, w których nie istnieje, czy jesteśmy pozbawieni instynktu czy naturalnej skłonności, żeby ten cel osiągnąć. I tak na przykład uznalibyśmy za coś zupełnie niepoprawnego mówienie o cnocie w kontekście czynności, które są niejako nas instynktowne, na przykład czynności fizjologicznych. Do ich poprawnego wykonania niepotrzebna jest żadna cnota. Zaspokojenie głodu na przykład nie wymaga od nas żadnej cnoty. Natomiast tam, gdzie w grę wchodzą większe, chociaż w pewnym sensie być może nawet bardziej fundamentalne dobra, do których droga nie jest tak oczywista, nie jest podyktowana naszym instynktem, potrzebujemy pewnej umiejętności, która pozwoli nam ją osiągnąć. Nie możemy zdać się na przypadek. I tą umiejętnością, tą trwałą dyspozycją jest właśnie cnota. Arystoteles w swoich rozważaniach o cnocie często posługuje się przykładami wziętymi z dziedziny działalności artystycznej czy rzemieślniczej. Mówi na przykład o cnotach dobrego cytrzysty, czyli kogoś, kto posiada odpowiednią umiejętność, dyspozycję do wykonywania doskonałych dzieł muzycznych na przykład. Klasyczna etyka w sposób podobny myśli o zdolnościach czy cnotach etycznych, o zdolnościach dotyczących dziedziny działania, które jest działaniem specyficznie ludzkim. Umiejętność gry na cytrze na przykład, czy umiejętność rzemieślnika ma swoje wewnętrzne reguły doskonałości, niemniej nie uznalibyśmy jej, być może poza jakimiś wyjątkami zupełnie wybitnych artystów, za bezpośrednią realizację tego, co specyficznie ludzkie, ludzkiej natury.
W tych działaniach, które dotyczą realizacji ludzkiej natury, tego, co nas najgłębsze, naszych najgłębszych pragnień i potrzeb, tą umiejętnością, która zapewnia nam może nie nieomylne, ale jednak łatwe osiąganie tego celu jest właśnie cnota. Bardzo ważną cechą cnoty w tym klasycznym rozumieniu jest to, że cnota jest rzeczą nabytą. Nikt nie rodzi się z cnotą, co widać z porównaniem czy przeciwstawieniem pomiędzy cnotą a instynktem. Instynkty są niejako wrodzone. Cnoty musimy nabyć i nabywamy je w procesie socjalizacji. Dlatego tak ważną kwestią przy rozwoju i doskonaleniu cnót jest kwestia naszej relacji ze wspólnotą, w której uczymy się poprawnego, cnotliwego działania. W tym kontekście Alasdair MacIntyre, wybitny współczesny filozof, pisał w ten sposób. Cnota jest nabytą ludzką cechą, której posiadanie i przestrzeganie umożliwia nam osiąganie dóbr wewnętrznych wobec praktyk, jej brak natomiast osiąganie tych dóbr skutecznie nam uniemożliwia. Co rozumie MacIntyre przez praktykę? Przez praktykę, pisze, mam na myśli wszelką spójną i złożoną formę społecznie ustanowionej kooperatywnej działalności ludzkiej, przez którą dobra wewnętrzne wobec tej działalności są realizowane w procesie dążenia do realizacji wzorców doskonałości, które są charakterystyczne dla tej formy działalności i które po części ją definiują. Zasadnicza myśl MacIntyre'a to jest taka, że wzorców doskonałości, a więc również zdeterminowanych przez nie sposobów działania i osiągania tej doskonałości, nigdy nie odkrywamy w pojedynkę. Odkrycie w dziedzinie praktycznej, podobnie jak w dziedzinie moralności, musimy zdać się na autorytet społeczności, w której się wychowujemy. W takim pojęciu cnoty uwidacznia się jej związek z pojęciem sztuki czy też techniki oraz związki z pojęciem natury. Sztuka jest sposobem doprowadzania danego przedmiotu albo człowieka do właściwej mu doskonałości. Ta dyspozycja, którą on powinien sobie uwewnętrznić w przypadku ludzi, która stanowi ucieleśnienie tej techniki, jest właśnie cnotą. Widać też tutaj komplementarność pomiędzy cnotą a naturą. Cnoty w tym klasycznym rozumieniu są sposobami niejako do określania formy naszego życia w taki sposób, aby w pełni zamanifestowała się złożona w nich naturalna potencjalność. Do cnoty możemy odnieść pewne znane porzekadło, które mówi, że przyzwyczajenie jest drugą naturą.
Cnota jest bowiem rodzajem przyzwyczajenia, dobrego przyzwyczajenia, takiego, które pozwala nam osiągać właściwą nam doskonałość. Staje się ona niejako naszą drugą naturą, czymś, co bazuje na naszych naturalnych skłonnościach, ale zarazem bez czego te naturalne skłonności nie są w stanie osiągnąć właściwego sobie celu. Wielką, porywającą rehabilitację pojęcia cnoty ze współczesnej teorii moralnej zawdzięczamy Alasdairowi MacIntyre'owi, autorowi książki Dziedzictwo cnoty, do której odsyłam wszystkich zainteresowanych fascynującą historią tego pojęcia i jego znaczeniem. Mam nadzieję, że nawet tak krótkie przypomnienie źródłowego sensu pojęcia cnoty, jak te, które tutaj zaprezentowałem, wystarczy, abyśmy uzmysłowili sobie, że cnota nie jest pustym słowem.